Analizujemy cykl gospodarczy.
Określamy trendy na rynkach akcji, obligacji i surowców.
Wybieramy adekwatną klasę funduszy inwestycyjnych.
Sprawdźmy, w którym miejscu cyklu jesteśmy dziś.
Barometr gospodarczy F-Trust
Comiesięczny komentarz działu analitycznego. Barbara Szczepaniak.
i Jędrzej Janiak.
Zapraszamy. Dzień dobry. Bardzo miło mi przywitać się z Państwem w kolejnym odcinku Barometru Gospodarczego firmy F-Trust. Przy mikrofonie
Jędrzej Janiak.
i Barbara Szczepaniak. Poprzedni kwietniowy odcinek, odcinek z podsumowaniem kwietnia właściwie, upłynął nam w dużej mierze pod znakiem stóp procentowych i przewidywań z nim związanych. W tym miesiącu ze stopami procentowymi zgodnie z naszymi przewidywaniami nic się nie zmieniło, ale dzisiaj myślę, że tematem przewodnim będzie inflacja, bo jesteśmy w takim momencie, gdzie wszyscy bacznie ją obserwujemy. Co prawda w maju te odczyty inflacji CPI lekko drgnęły do góry, ale to dosłownie 0,1 punkta procentowego i to mniej niż spodziewali się ekonomiści. No ale dalsze wzrosty wydają się być czymś, za czym większość ekonomistów optuje w tym momencie. Czy ty, Jędrzeju, również przyłączasz się do tych przewidywań?
Tak, przyłączam się, natomiast wiele na to wskazuje, że powinniśmy zobaczyć wyższą inflację ze względu na to, co się dzieje na surowcach. Natomiast istnieje teraz takie rozkorelowanie się tego, co się dzieje na surowcach względem oczekiwań inflacyjnych i wygląda na to, że takim głównym czynnikiem tym surowcowym, który wpływa na oczekiwania inflacyjne, to jest ropa naftowa, a ta ostatnio nie rosła. Natomiast historycznie kwartał, dwa kwartały po tym, jak rosną surowce, powinniśmy to zobaczyć w miarach inflacji. Natomiast musimy też pamiętać, że to ożywienie gospodarcze, które widzimy już od dłuższego czasu, jest bardzo umiarkowane ze względu na wysoki poziom stóp procentowych. Więc powinniśmy zobaczyć wyższą inflację, ale wydaje się, że jeżeli nic się nagłego na świecie nie zmieni, to te wzrosty też będą stosunkowo umiarkowane.
Inflacja w naszym barometrze gospodarczym to taki główny czynnik, który może powodować przejście z ćwiartki do kolejnej ćwiartki, w tym przypadku z ćwiartki akcyjnej do ćwiartki surowcowej. Jesteśmy już naprawdę blisko tego przejścia, choć wciąż komitet zadecydował, żeby pozostać w ćwiartce akcyjnej. Skąd ta decyzja?
Tak, bo widzimy, że miary inflacji wyznaczają taki płaskoniż od kilku miesięcy i to przejście chcemy, żeby ono było już faktyczne, w sensie, że chcemy zobaczyć, że rzeczywiście te miary inflacji nie w jednej gospodarce, a w większej ilości zaczynają wykazywać tendencję wzrostową i wtedy podejmiemy decyzję o tym, żeby przejść do tej kolejnej ćwiartki.
W takim razie jak w tym momencie, takim przejściowym w oczekiwaniu na przejście, rozsądnie inwestować w akcje i w surowce? Jak to dobrze wyważyć?
No ta hossa jest już, powiedzmy, średnio zaawansowana, czyli no wypełniła swoim trwaniem taki średni model hossy. Natomiast to, że przejdziemy nawet do ćwiartki surowcowej, nie znaczy, że trzeba te akcje porzucić tak od razu, jednym ruchem. Po pierwsze dlatego, że te ćwiartki obok siebie, to ta rotacja aktywów jest w miarę płynna, ale też to, że w tej ćwiartce surowcowej, no to jeżeli rosną surowce, to będą też rosły akcje szczególnie tych gospodarek czy tych sektorów, które są z tym rynkiem surowcowym powiązane, czyli wszelkiego rodzaju spółki wydobywcze, wszelkiego rodzaju firmy powiązane właśnie z przetwarzaniem surowców, z sektory materiałowe, więc to będzie dosyć płynne i po prostu warto robić to stopniowo. I też myślimy nad tym, żeby właśnie bardziej szukać po stronie akcyjnej takich stricte przemysłowo-materiałowych alokacji w funduszach, a raczej trzeba będzie unikać tych bardzo wrażliwych na spodziewany poziom stóp procentowych.
Przechodząc dalej w naszym barometrze, są ćwiartki obligacyjne. Wspomniałeś już o wrażliwości na stopy procentowe. No to jedna z rzeczy, które w przypadku funduszy opartych na obligacjach trzeba na to mocno uważać. W jaki sposób w takim razie upozycjonować się, jeżeli ktoś część swojego portfela ma lub chciałby ulokować właśnie w funduszach obligacyjnych?
Wiadomo, że nie każdy klient jest stuprocentowo akcyjny i warto trzymać też jakąś poduszkę finansową, czy dostosowywać poziom ryzyka w portfelu do swojego profilu ryzyka. W tej części dłużnej widzimy, jak sobie patrzymy na wyniki od początku roku, że te fundusze obligacji, które mają ekspozycję na stopę procentową, czyli mają obligacje o dłuższym czasie trwania, dłuższym czasie zapadalności, to one od początku roku są na delikatnych minusach. To pokazuje, że nasz pogląd, żeby w tej części dłużnej trzymać się funduszy o krótkim czasie trwania, czyli obligacji krótkoterminowych i opartych o zmienną stopę, no od początku roku się wyraźnie sprawdza. I teraz jeżeli ten scenariusz wzrostu inflacji, który jest naszym bazowym, będzie postępował, będzie się realizował, to tym bardziej warto będzie unikać jeszcze, dopóki to tempo PKB będzie rosło, warto unikać będzie jeszcze obligacji długoterminowych. Jedynym powodem, dla którego warto byłoby mieć fundusze obligacji długoterminowych, jest to, jeżeli chcielibyśmy się zabezpieczyć, taki bezpiecznik w portfelu na wypadek realizacji któregoś ze skrajnych negatywnych scenariuszy. Czyli takiego, kiedy banki centralne byłyby zmuszone do bardzo wyraźnych, nagłych obniżek stóp procentowych na wypadek właśnie albo materializacji się jakiegoś ryzyka systemowego, tak jak mieliśmy do czynienia w przypadku upadku Lehman Brothers czy w przypadku COVID-u, kiedy trzeba było te stopy ściąć, żeby dać gospodarce dużo wytchnienia takiego kosztowego w kontekście zadłużania się i kosztu kapitału. A więc bazowym składnikiem naszym zdaniem powinny być fundusze obligacji krótkoterminowych, też obligacji korporacyjnych. Tu na polskim rynku musimy pamiętać, że te obligacje korporacyjne, one są oparte w większości o zmiennej stopie procentowej, więc tego ryzyka stopy procentowej po prostu nie bierzemy na siebie. Przyjdzie na to ryzyko czas, ale to jeszcze do tej ćwiartki stricte obligacyjnej brakuje nam sporo, sporo miesięcy.
Wywołałeś już tutaj na tapet ryzyka. Właśnie, stopy procentowe mogą być obniżone w takich wyjątkowych sytuacjach, ich nie przewidzimy, ale czy jakieś trendy może się pojawiają, które mogą zagrozić dalszym zarobkom, czy to na akcjach, czy to na surowcach?
Na tą chwilę wydaje się, że to są głównie ryzyka geopolityczne, zaostrzenia konfliktów, nowe konflikty, kolejne jakieś wojny handlowe, które istotnie przebudują łańcuchy dostaw, łańcuchy produkcji, więc wydaje się, że do wyborów w Stanach, to jest nasz bazowy scenariusz, to ryzyko takich eskalacji powinno być stosunkowo umiarkowane, bo obecnej rządzącej administracji będzie zależało na tym, żeby wyborcy w dobrych nastrojach, przy niskich cenach paliw do czasu wyborów przynajmniej mogli się cieszyć z tak zwanego wealth effect, czyli z poczucia zamożności, jeśli chodzi o ich wycenę i o ich wydatki.
W takim razie będziemy obserwować. Zachęcamy Was również do obserwowania nie tylko tego, co dzieje się za Wielką Wodą, ale również tego, co dzieje się na stronie firmy F-Trust, bo tam chociażby portfel barometrowy, czyli miejsce, w którym pokazujemy, w jaki sposób sprawdziły się przewidywania, które mówimy tutaj w barometrze i w jaki sposób sprawdza się to podejście inwestowania w jeden konkretny rodzaj, w jedną konkretną klasę aktywów w danym momencie. Jędrzeju, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Do usłyszenia w kolejnym miesiącu.
Jędrzej Janiak.
Barbara Szczepaniak. Znajdziecie nas na ftrust.pl/podcast i tam też sprawdzicie skuteczność podejścia makro do inwestowania.
Od kwietnia 2018 roku prowadzimy portfel barometrowy.
A składa się on tylko z jednego funduszu, zgodnego ze wskazanym momentem cyklu.
Przekonaj się, jak rynek weryfikuje nasze tezy.
Jeśli materiał Wam się podobał, podzielcie się nim ze znajomymi i dodajcie ocenę czy recenzję.
Do usłyszenia.
Niniejszy materiał ma charakter edukacyjny, informacyjny i reklamowy oraz nie może być podstawą do samodzielnych decyzji inwestycyjnych. Nie stanowi on oferty w rozumieniu kodeksu cywilnego, usługi doradztwa inwestycyjnego ani rekomendacji inwestycyjnej. F-Trust S.A. informuje, że z każdą decyzją inwestycyjną wiąże się ryzyko. Fundusze nie gwarantują realizacji założonego celu inwestycyjnego ani uzyskania określonego wyniku inwestycyjnego. Szczegółowy opis czynników ryzyka znajduje się w odpowiednim dla danego funduszu prospekcie informacyjnym oraz kluczowych informacjach dla inwestorów.